Chciałbym Państwa przenieść w trochę odleglejsze czasy i proszę pana magistra Leszka Chrusta z pracowni Ekopomiar Gliwice o przedstawienie swoich dociekań i swoich badań odnośnie odzyskiwania i poszukiwania kopalin na obszarze śląsko-krakowskich złóż rud, odczytane z torfowisk. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Późno się dowiedziałem, że 20 minut tylko mam, w związku z czym zdecydowałem się przedstawić takie plansze, które Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej podsumowało swoje trzyletnie badania. Ja to może proszę. Trzyletnie badania właśnie torfowisk. Skąd temat się wziął? Ja pracowałem w energetyce nad rozdzielaniem zasięgów oddziaływania różnych zakładów przemysłowych jeszcze w czasach, kiedy energetyka sądziła się z lasami państwowymi. No więc, żeby wiedzieć, jak było przedtem, w torfowiskach sprawdzaliśmy. Te torfowiska narastają od góry, także wszystkie zanieczyszczenia, które naniosła woda na daną powierzchnię, one zostają kumulowane i czym wyżej, tym młodsze są. Jeżeli się weźmie taki profil i go przebada chemicznie czy fizycznie, można stwierdzić, datując poszczególne warstwy torfu metodą C14, jakie zanieczyszczenia osadzały się w poszczególnym czasie na danym obszarze. Jeżeli wiemy, skąd woda spłynęła, możemy wnioskować, skąd te zanieczyszczenia pochodziły. Więc może dalej. To jest obszar złóż triasowych, które tutaj w Polsce Południowej. I najciekawszą rzeczą było, że badając te torfowiska stwierdziliśmy występowanie rud miedzi na bardzo starych warstwach. One były od 12 tysięcy lat, 10 tysięcy lat. Więc założyliśmy, że rudy miedzi musiały występować w tym obszarze, z których wody spływały do torfowisk. Próba znalezienia żyglin, osy Józefka, to są, gdzie znaleźliśmy w torfowiskach, to są torfowiska badane, gdzie znaleźliśmy rudy miedzi, to jest malachit i kupryt. Natomiast w Strzebniowie jest doniesienie z XIX wieku, jedyne zresztą w literaturze, jakie znaleźliśmy o znalezieniu malachitu w tamtejszym kamieniołomie. W Cynkowie było doniesienie o znalezieniu innej rudy miedzi, ale ten kamieniołom już w tej chwili jest wysypiskiem śmieci, nie można tego było potwierdzić. No i proszę następny. Aha, o, dziękuję. Okruchy kopalin wydobyte z torfowiska Żyglin i Ossy, z warstw torfu wytworzonych w prehistorii. To jest przykładowo malachit, powyżej 6500 lat. I kupryt. On ma pół milimetra szerokości, to jest dosyć duży. Proszę wyżej. Z torfowiska Żyglin. Przykład malachitu z kuprytem i tu jest 10 100 lat przed naszą erą. To jest plus minus, bo tam plus minus 150 czy 200 lat można przyjąć, sama metoda datowania tak podaje. Samorodki metali znajdujemy w tych. Złoto metaliczne w torfowisku Ossy. 6000 lat przed naszą erą było, warstwa się tworzyła. Stop naturalny złota ze srebrem. 8550 lat. Zawsze te plus minus 200 lat trzeba brać uwagę. To Żyglin, 8500 złota ze srebrem i miedzią i bizmut metaliczny 4700. Samorodki, najciekawsza rzecz, samorodki mosiądzu w torfowisku Ossy i najciekawsza sprawa, że mosiądz wydobyty z gleby stamtąd ulega korozji już około 200 lat. Ta próbka mogła mieć. Najpierw się wypłukuje z niego cynk, zostaje miedź, która po jakimś czasie przechodzi tutaj w tlenki miedzi czarne. Jeżeli by było środowisko zasadowe, w malachit by przeszła. Natomiast ten mosiądz, który znajdowaliśmy w torfowisku Ossy bardzo głęboko, około 5000 lat temu, nawet do 7000, bo to dosyć grubej warstwy było wydobyte, to nie wiemy dokładnie, on zachowuje stały stosunek miedzi do cynku w postaci Cu3Zn2, jeżeli by to jako związek chemiczny. Podejrzewamy, że nie jest to stop, tylko minerał. Coś podobnego jedynie występuje w kopalni Nurek w Kazachstanie chyba. Proszę następne.
I ten mosiądz znajdowaliśmy w materiale archeologicznym ze Strzybnicy, to jest w tej chwili dzielnica Tarnowskich Gór. On ma takie bardzo płytkowate, jak samorodki. To jest kultura ceramiki sznurowej z wykopalisk Kostrzewskiego w okresie międzywojennym. Po rozgnieceniu takiego kawałka. W przydennych warstwach torfowiska Osy to jest taka masa bitumiczna, naszpikowana wręcz tym mosiądzem i niezależnie od wielkości tych cząsteczek od do submikroskopowych do takich 20, czyli on ma 40 mikronów, zawsze ma stały skład i jest metalicznie żółty. W gruncie z Miasteczka Śląskiego występuje najprawdopodobniej, jego źródło było tam, gdzie jest wychodnia dolomitu kruszconośnego. I w warstwie szlamu jest zaraz za hutą w Miasteczku Śląskim torfowisko od strony zachodniej, więc przy samej hucie nie ma tego szlamu, natomiast z boku wygląda na to, że tam była kiedyś płuczka rud żelaza. Jest ona dwuwarstwowa, jedna warstwa jest brązowa, druga biała i w tym szlamie właśnie też można znaleźć takie te mosiądze. Proszę dalej. Przekrój torfowiska pod Żyglinem. Do niego spływa od strony wschodniej zanieczyszczenia właśnie z tej wychodni triasowej. To jest lata, datowanie tego profilu. Z tym, że dokładnie to nie odpowiada, bo zdjęcie zawsze trochę zniekształca, ale warstwy były cięte co 1 centymetr i tej głębokością odpowiada. Na przykład węgle drzewne gdzieś od 1000 roku, potem ono jest zaburzone, tu weszła warstwa piasku, torfowisko uległo odwodnieniu, w związku z czym tam, gdzie nie było torfu, przy większych ulewach woda naniosła piasek na to, co jeszcze było torfem i przez to się zachowała ta część właśnie torfowiska, bo inaczej by całe zniknęło. Do 3000, gdzieś 1300 przed naszą erą występują węgle drzewne praktycznie ciurkiem. Miedź ma pik właśnie na tym poziomie i potem nisko i nawet do około 1000 już nigdy tak wysoko nie było. Cynk podobnie, czyli to najprawdopodobniej ten mosiądz mógł tu być eksploatowany, ale również 8500, między 9000 jest pik cynkowy, ale i pik srebra, natomiast pik ołowu jest przesunięty, tak jakby tam wydobywano czy szukano Srebra. Natomiast potem szukano gdzie indziej i doszło do zanieczyszczenia ołowiem. Natomiast co ciekawe, że od roku 2500 do 1000 przed naszą erą jest zanieczyszczenie wyłącznie srebrem. Nie ma zanieczyszczenia ołowiem. Potem to znika i dopiero od gdzieś 1000 roku, czy może nawet mniej, jest jednocześnie zanieczyszczenie srebra i ołowiu, czyli z galeny mógł być wydobywany, ale równie dobrze mógł tam być wydobywane żelazo. Raczej bardziej prawdopodobne jest to, bo tam w Miasteczku Śląskim występuje hematyt, który ma duże zanieczyszczenie ołowiem. Nikiel występuje również z miedzią. Proszę dalej. Co teraz? To jest wychodnia tego Triasowa między Miasteczkiem Śląskim Żyglinem i pokazane jest, w jaki sposób, gdzie spływały wody, które niosły zanieczyszczenia większe niż średnie dla GOP-u, dla których w GOP-u. Więc w stronę huty ołów, miedź, cynk i magnez. Tu gdzieś jest wychodnia dolomitu grostonośnego. W stronę <laughs> południową ołów i miedź, w stronę zachodnią miedź i magnez, czyli tu też jakiś dolomit mógł być, ale to by trzeba przyjrzeć się. On na powierzchni nie występuje, a tu ołów i cynk. Dodatkowo w torfowiskach występują dziwne grudki torfu, które nie są miękkie, one są twarde, tak jakby były spieczone czymś, mimo że w środowisku wodnym występują. Najprawdopodobniej jest to pozostałość po jakimś termicznym przerabianiu tego materiału. Czas zanieczyszczenia węglami drzewnymi i ołowiem torfowisk Żyglin erą do praktycznie 1500 roku, z tym, że sama góra ona może być zaburzona albo z piaskiem, albo jak torfowiska zanikały, to z poprzedniej warstwy nanoszono ten materiał, nie pozwalał ostatnich 10 centymetrów czasem interpretować, bo różnowiekowe tam występowały. W jednym z torfowisk grudki takie jak tu, z których wydobyto metale, od cynku do miedzi w różnym stopniu, tak jakby to one się tam wyredukowały czy wytopiły, wyglądają na obtopione, ale to jest przypadkowo w jednej z niewielu. Szukaliśmy potem w innych grudkach i nie znaleźliśmy. Być może jest to przypadek jakiś.